Prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie, z wszystkimi znaki danymi sobie, jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości.
Z Ewangelii Świętego Łukasza. W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym państwie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Wybierali się więc wszyscy, aby się dać zapisać, każdy do swego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret do Judei, do miasta Dawidowego zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby dać się zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna. Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Porodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie.
Moi kochani, bardzo serdecznie Was witamy na czele z księdzem proboszczem, naszym drogim, księdzem Robertem, panem Adamem, który, jak mówią niektórzy aspiranci, jest księdzem Adamem. Panie Adamie, my dobrze wiemy, że pan jest też księdzem, niektórzy tak mówią, dlatego też bardzo się cieszymy. Witamy bardzo serdecznie rodziców, ministrantów, lektorów, was wszystkich, moi drodzy. Ośmielę się powiedzieć, że jesteśmy na takim najważniejszym opłatku parafialnym, bo ministranci nie tylko służą do ołtarza, ale są takimi bardzo ważnymi pomocnikami dla kapłanów, dla księży. Chociażby z racji kolendy, różnych akcji duszpasterskich, to wy przecież najbardziej znacie naszą parafię.
I myślę także, że poprzez wzór życia, bo i także przecież wasi koledzy, koleżanki wiedzą, że jesteście ministrantami, lektorami, a więc także nie tylko służba, nie tylko pomoc księżom, ale także wzór życia jest takim znakiem, że jesteście przez Pana Boga także w pewnym sensie wybrani, ustanowieni. Nawet widzę, że w naszej parafii mówimy na promocji ministrantów święcenia. Tak niektórzy mówią. Będą święcić w tym roku ministrantów. Coś w tym pewnie jest. Wielu, wielu pewnie też kapłanów zaczynało także od ministrantury, od bycia lektorami. Gdzieś tam ta droga nasza nieustannie się łączy. Tym bardziej więc radośnie Was witam, rodziców także bardzo, bardzo serdecznie, bo to dzięki Waszemu zaangażowaniu, Waszemu wychowaniu chłopcy są z nami. To dzięki temu, że w Waszych domach jest wiara żywa, prawdziwa, że żyjecie Panem Bogiem na co dzień, staracie się, to także dzięki temu, dzięki przykładowi Waszego życia, Wasi synowie towarzyszą ołtarzowi, towarzyszą Chrystusowi, towarzyszą życiu Kościoła. Także już z góry bardzo serdecznie Wam dziękujemy za Waszą pomoc, za Waszą obecność, za świętość Waszych rodzin. Życzymy dobrych, już pewnie nie świąt, ale dobrego czasu jeszcze, bo do 2 lutego mamy ten okres świąteczny. O, przychodzą trzej królowie, zobaczcie. Ciekawe, jakie dary przynieśli. Także wszystkiego dobrego i niech to nasze spotkanie będzie radosnym, szczęśliwym. Serdecznie dziękuję księdzu prałatowi, księdzu proboszczowi, księdzu Robertowi za przygotowanie, panu Adamowi tutaj tego stołu i za to, że również ja mogłem już czuć się, już mogę się czuć tak naprawdę nie tylko gościem, nie tylko zaczynającym, ale już takim pełnoprawnym członkiem naszej wspólnoty parafialnej. Niech dobry Pan Jezus nam wszystkim błogosławi.
Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że
Tu muszę pomocników poprosić. Proszę tam rozdać łaskawie na przykład.
Syna.
Ksiądz Robert też porozdaje.
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle śpiewają, bydlęta klękają, cudo
Dyrektor zgromadzenia. Dzięki za pomoc. Cześć. Będziesz ministrantem? Co? Musisz, chłopie, nie ma innej drogi dla ciebie. Wszystkiego dobrego, łaski Bożej. Dobrego, dobrego. Proszę nie wychodzić, bo to maleństwo.
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle
Śpiewają, bydlęta klękają.
Trzymaj się.
Ogłaszają.
Już
Wygląda na czekoladowe ciasto z kokosową.